Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale Dla Ciebie. Kanał młody, bo wystartowaliśmy miesiąc temu. Nasz pierwszy cel to tysiąc subskrypcji, więc jeśli tylko znajdziesz coś ciekawego na naszym kanale, serdecznie zapraszam do łapek w górę i do subskrypcji. A co u nas na kanale? Technologia, innowacje, rozwój osobisty, ale wszystko w otwarty sposób testowane, sprawdzane i porównywane. Nie jestem ani zamknięty, ani sceptycznie nastawiony absolutnie na nic. Jeśli macie tylko jakąś propozycję co do testów, serdecznie zapraszam. Ale w tym filmiku chciałem Was poprosić o Wasze zdanie na temat soundbarów. Czy soundbar jest ok, jeśli mamy pokój, jeśli mamy salon, w którym nie chcemy albo z jakichś powodów nie możemy mieć kina domowego składającego się z amplitunera i kolumn i wszystkiego, co w kinie domowym jest niezbędne i potrzebne, to czy soundbar jest wystarczający? A jeśli jest, to co dla Ciebie jest najważniejsze? Czy bas, czy przestrzenność dźwięku, a więc dużo przetworników i dużo kanałów? Najlepiej, gdyby były jeszcze satelitki tylne, a najlepiej, gdyby one jeszcze dawały dźwięk do góry. Żeby był dźwięk Dolby Atmos, żeby była przestrzenność, żeby była sztuczna inteligencja, która łączy się również z telewizorem i wtedy wykorzystuje również głośniki telewizora. <laughs> A może jeszcze coś innego. Co dla Ciebie jest najważniejsze w soundbarach? Jeśli się nimi interesujesz, jeśli chcesz kupić lub masz i jesteś zadowolony lub nie, napisz proszę, dzięki serdeczne. A jeśli kanał w jakikolwiek sposób przyciąga Twoją uwagę albo mówi o rzeczach dla Ciebie ważnych i istotnych, serdecznie zapraszam do łapek w górę i subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie, kanał dla Ciebie.